Piękna sypialnia. Jeszcze pachnie nowością. Chyba zdrzemnę się po raz pierwszy w moim nowym domu. Jeszcze tylko światło. Ale pięknie to wymyśliłem. Mogę zapalać i gasić światło w każdym miejscu sypialni. Genialne! Naprawdę nieźle to sobie zaplanowałem. Przekaźniki bistabilne RPB i uproszczone podłączenie. Zaoszczędziłem sobie czas potrzebny na wykonanie instalacji i zmniejszyłem koszty materiału. Zresztą w całym domu rozbudowałem podobnie instalacje. To naprawdę bardzo proste. Dzięki przekaźnikowi sekwencyjnemu mogę jednym przyciskiem włączyć różne obwody oświetleniowe. A kiedy kończy się mój ulubiony film, po prostu wyłączam światło najbliższym wyłącznikiem. Dlatego zastosowałem je wszędzie. W sypialni, salonie czy na schodach. Zainstalowałem je również w moim biurze, bo to bardzo wygodne i praktyczne rozwiązanie. Wracam do sypialni. Chyba żona wróciła.